Siemanko, witam Was na kanale Po prostu Trening. Lecimy z kolejną częścią filmiku na temat tego, w jaki sposób trenować na maszynach w naszej fabryce formy. Tutaj zacznijmy od rzeczy najbardziej podstawowej, czyli oczywiście jak na każdej innej, które będę pokazywał, zwiększamy lub zmniejszamy sobie ciężar za pomocą tutaj właśnie tego o bolca. Kolejną rzeczą jest to, że musimy dostosować sobie odpowiednią wysokość siedzenia. Wysokość siedzenia będziemy dostosowywać za pomocą tego oto bolca kolejnego. Teraz, po pierwsze rzecz biorąc, chcemy, żeby nasza ręka łokciem szła troszeczkę niżej niż bark. Podobnie jak przy rozpiętkach, nie chcemy, żeby ręka szła tutaj, jest to niebezpieczne i nieefektywne, natomiast chcemy, żeby ręka schodziła troszeczkę niżej. Nawet jeżeli zejdzie za nisko, nic się nie stanie, będzie to bezpieczniejsze dla Was na pewno. Teraz, jak zobaczycie, ja nawet nie jestem w stanie ułożyć do tego ćwiczenia w odpowiedni sposób, bez pomocy specjalnego sprzęgła, które za chwilę sobie użyjemy. Pamiętajcie, że sprzęgłem na początek sobie ruszamy i teraz sprzęgło spowodowało, że rączki ustawiły się w wygodniejszej pozycji do startu. Teraz jak mamy te rączki chwycone, sprawdzam sobie, czy na pewno ruch jest taki, żeby łokcie były na wysokości uchwytu. W taki sposób jak tłumaczyłem. Nie tu, tylko tu. I teraz ruch jest do przodu. Nie chcemy przeprostowywać łokci, ale chcemy jak najbardziej wyprostować. Pamiętajcie, że trzeba rozróżnić, na czym polega przeprost, a na czym polega pełen wyprost. Pełen wyprost nie jest niczym złym, przeprost już oczywiście tak. I wykonujemy ruch z wydechem. Wdech, z wydechem. W tym ustawieniu jak teraz będzie to efektywne dla klatki piersiowej przede wszystkim. Jeżeli byśmy chcieli sobie chwycić tutaj, to nasza praca przeniesie się w większej mierze na tricepsy i przedni akton barków, więc można zastosować tę maszynę na co najmniej dwa różne sposoby w dwóch różnych celach. Teraz jak chcę kończyć ruch, zablokowuję sprzęgło nogami i teraz powolutku odpuszczam i tyle. Generalnie, jeżeli film się podobał, to oczywiście zapraszam Was do lajkowania, subskrypcji i obserwujcie dalej kanał, ponieważ będzie jeszcze więcej filmików ze wszystkimi maszynami, które tutaj widzicie i nie tylko. Zapraszam.